Witam was, kochani, bardzo serdecznie z rana jak bita śmietana. Witam was, ludziska, do góry włosiska. Witam was, kochani, bardzo serdecznie. Chciałam wam dzisiaj życzyć bardzo smacznej kawusi. Niech nikt się nią dzisiaj nie udusi. Ła! <laughs> Witam was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam wam opowiedzieć kilka śmiesznych historii z mojej pracy, z my job and the praca and the my life and this is klienta and the panda and uchenda. Także mam nadzieję, że wam się spodoba. Słuchajcie, bo pierwsze to będzie ogień, nie? <laughs> Słuchajcie, każdy na pewno z was doświadczył w pracy, że zawsze jest taka śmieszna historia wynikająca po prostu z situation and the person and the patient. Słuchajcie, a to, że ja mam, wiecie, troszeczkę inny mózg niż inni, że ja sobie zawsze dużo wyobrażam i po prostu mam inne wyobrażenia, bo ja jestem troszeczkę inna, bo ja po prostu wszystko od razu, wiecie, tam szukam jakiegoś takiego, wiecie, smaczku, żeby po prostu w sytuacji danej było śmiesznie, nie? Na przykład wchodzi facet z synem i pyta się, czy może obciąć małego. <laughs> I ja mówię, wie pan co, no my nie strzyżemy małego, no. Ale dziecko możemy obciąć, no. <laughs> No słuchajcie, no jak tak można powiedzieć, czy mogę obciąć małego? Wie pan co? Ja nie wiem, jakiego pan ma, no ale wie pan co, no nie strzyżemy małego, no możemy panu dziecko na przykład opitolić, nie? <laughs> Słuchajcie, skojarzenia są zajebiste. Uwielbiam po prostu skojarzenia, zawsze mam takie zarąbiste skojarzenia. Następna sytuacja. Dochodzi facet do stanowiska. Znaczy nie dochodzi, nie, u nas się nie dochodzi. Nie, no teraz nie, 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 poczekajcie. <laughs> Słuchajcie, ale nie to, że ja jestem jakaś głodna. Ja jestem najedzona, naprawdę, tylko ja po prostu kocham te skojarzenia, uwielbiam sobie coś tam w głowie zawsze, dlatego ja tak lubię nagrywać, bo ja zawsze sobie coś w tej czapie uroję po prostu, albo coś sobie wymyślę i będzie tak, że jak będzie śmiesznie, nie? I wchodzi następny facet, co wam już mówiłam, że on dochodzi, on jednak nie dochodził, tylko on wchodził, nie? <laughs> Wchodził, tak powolutku, tak wiecie, tak posuwiście. <laughs> Wszedł facet na fotel. <laughs> Już mam fazę, słuchajcie. Wszedł facet, usiadł na fotel i fryzjerka się go pyta, jak strzyżemy. A że to był pół Polak, pół Włoch, nie za bardzo umiał po polsku. Powiem wam, że nawet lepiej umiał po polsku niż ja po angielsku. Tylko że on pewnie mieszka w Polsce jakiś czas, więc się uczy tego polskiego, a ja nie mieszkałam nigdy w Anglii, więc ja się nie mogę nauczyć angielskiego. A wiecie, a to, że tu jest napisane alkohol, alkohol, etanol. Widzicie, gdzie nie spojrzę, to jest alkohol, no. A to można tak wyzymać sobie do buzi tą chusteczkę z alkoholem, 75%. Matko. Widzicie, jakie mam skojarzenia? Leży sobie chusteczka, napisane 75% alkoholu. Ja już po prostu wiem, że to mi się skojarzyło, że muszę iść se kurwa teraz nalać drinka. <laughs> Dobra, dokończę o tym facecie, co dochodził, co wchodził, nie, co usiadł na fotelu, słuchajcie, pół Włoch, pół Polak, oczywiście po polsku, no normalnie, wiecie, śladowe ilości mówienia po polsku, słuchajcie. I była taka sytuacja, że fryzjerka się go pyta, jak strzyżemy? I on mówi, tu krótki. Ja mówię, kurde, dopiero wszedł i już się chwali, że ma krótkiego. Ja bym się tak nie chwaliła, słuchajcie. Tu krótki. Ja mówię, ja pierdzielę. Mówię, słyszały panie? On się chwali, że ma krótkiego. Babki po prostu rechoczą jak mogą, bo wiedzą, że on nie rozumie. Mówią, pani Weroniko, pani to jest niemożliwe. Ja mówię, no ale jak to wygląda? No wie pani, co mi by było głupio iść do fryzjera i powiedzieć, tu nieogolone. Po co on się chwali, że tu krótki? Ja się wcale nie pytałam, jaki rozmiar. No ludzie, no dajcie spokój, no. <laughs> Także zawsze są jakieś skojarzenia. Kiedyś na przykład zadzwoniłam do mojego męża, jak będziesz wracał z pracy, to kup trzy ćwiartki. A on do mnie mówi, w tygodniu? Ja mówię, kurczaka, no człowieku, no czy ja już naprawdę źle mówię? Także wiecie, każdy ma jakieś skojarzenia, na pewno wy też macie. Raz miałam taką sytuację w pracy, słuchajcie, że wszedł facet, wszedł, doszedł, przyszedł, po prostu przyszedł z dworu do nas, do salonu i mówi, że zimno mu i że chce tą herbatę. No ja mu zrobiłam tą herbatę i nie wiedziałam, czy on chce taką słabszą, czy taką mocniejszą i po prostu podeszłam do niego i zapytałam się go, czy wyjąć panu woreczek. No i jemu też się wtedy skojarzyło i on do mnie mówi, no chętnie. <laughs> Ja mówię, panie, kurwa, ja się nie pytam o wór z ziemniakami, tylko o woreczek, ładny, malutki, gładziutki, Liptonka. <laughs> Także sami widzicie, skojarzenia są piękne, po prostu zawsze można coś fajnego, słuchajcie, sobie w głowie wyobrazić, a ja uwielbiam to robić, więc tym miłym akcentem, słuchajcie, kończę, dochodzę do końca, dochodzę do końca, jejku. Oh my god, ale jest na dworzu mokro. Nigdy nie byłam tak mokra jak na dworzu. <laughs> Miłego dnia, kochani. Uśmiechajcie się, przede wszystkim się uśmiechajcie, bo resztę to wszystko przyjdzie se samo, nie? Samo se przyjdzie. No pa, do widzenia. Jejku, jak oficjalnie, jaka ja jestem maciora. <laughs>